Witajcie moi drodzy przyjaciele, witam was serdecznie. Rodacy, pozdrawiam was w kraju, jak i za granicą. Witam was w nowym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Moi drodzy przyjaciele, według tutaj opowiadanych legend i historii tutejszych ludzi chcę wam przytoczyć jeden mniej więcej właśnie fragment. W tym miejscu zginął w walce z kozakami powstaniec osłaniający odwrót spod miejscowości Mieni z oddziału, w który znajdował się jego syn. Ofiara jego nie poszła na marne, powstańcy zdołali się wycofać bez strat. Dlatego jesteśmy jedni z dróg, z dróg, a teraz wam pokażę tutaj krzyż, gdzie został upamiętniony i prawdopodobnie właśnie jest tutaj mogiła tych powstańców. Słuchajcie, według przekazu z Kałuszyna świadków tych zabitych, co tu właśnie ich rozstrzelano i zabito tych właśnie rekrutów, którzy chcieli pójść do partii powstańczej Józefa Jankowskiego, tych powstańców wywieziono do Kałuszyna i tu zapewne dla pohańbienia martwych wojsko pochowało ich na targowicy zwierzęcej, tak aby ich grób deptało bydło. Tutaj stacjonował obóz partii powstańczej. Tu w tym miejscu tych rowów, tych wykopów nie było. To dopiero stało się później, kiedy tu, tak jak mówię, powtarzam, już po powojennych czasach, w naszym stuleciu, już jak zaczęto wydobywać piasek do swojej budowy domów, bo to są wydmy piaszczyste, zaczynało się tutaj dziać ciekawe rzeczy, zaraz do których dojdziemy, a potem ta partia powstańca, powstańcza po, wymaszerowała wprost do jednej z takiej miejscowości, znaczy w centrum nawet Budy Wielgolelskie, w której się znajduje Sanktuarium Maryjne. Mimo początkowych sukcesów powstanie zakończyło się klęską. Ostatni dyktator powstania styczniowego, pułkownik Romuald Traugutt, został stracony piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Został stracony nieopodal Fortu Legionów, tam gdzie właśnie byliśmy i zwiedzaliśmy ten fort. Moi drodzy przyjaciele, jestem z jednych właśnie z dróg na wsi o nazwie Boża Wola. Tutaj stało się starcie wojsk powstańczych z kozakami rosyjskimi.
Moi drodzy przyjaciele, zobaczcie, jesteśmy w sanktuarium maryjnym. W sanktuarium maryjnym o nazwie, zaraz wam powiem, yy, Matka Boska Wielgoleska. Tak się nazywa to miejsce i jej nazwa. Ze względu na to, że właśnie tu, po przejściu z wydm, tam gdzie się znajdowali na początku powstańcy, co później Rosjanie ich mordowali, przenieśli się w te miejsce. I wiecie, co tu się stało? I tu zaczęły się stać dziwne rzeczy objawień maryjnych. A to zaraz sobie opowiemy. Drodzy przyjaciele, będziemy wchodzić w miejsce tutaj, co chciałbym wam pokazać, yy, prawdziwy, prawdziwy konar drzewa, gdzie się objawiła Matka Boska właśnie tym chłopom. Panie Mirku, ja tutaj, niech pan Mirek poprowadzi, bo tą historię bardziej ma, zna i zbliżenie tego, tej historii jest, niż ja bym zaczął opowiadać w tym telegraficznym skrócie. Panie Mirku, zapraszam do środka.
Zapraszam.
Moi drodzy przyjaciele, znowu jesteśmy w nowym miejscu, gdzie znajdowały się właśnie oddziały powstańcze. Powstańcze oddziały i mało to, jeszcze tutaj przybyli z Warszawy rekruci, rekruci, którzy szukali właśnie partii powstańczej. Moi drodzy przyjaciele, jesteśmy w miejscowości Kuflew.
Oddziału.
Jak pamiętacie i sięgacie pamięcią, a wejdziecie w moje archiwa Spider T V, historie, ciekawostki, legendy, rok temu nakręcałem tutaj bitwę, bitwę pod Kuflewem tysiąc osiemset trzydzieści. Wtedy to tutaj y, tą całą bitwą zarządzał na ówczesne czasy pułkownik Dębiński, późniejszy generał. A teraz się przenosimy do Powstania Styczniowego. Mianowicie na południe od cmentarza parafialnego przy głównej drodze znajduje się zbiorowa mogiła. Mamy główną drogę, tam jest niedaleko cmentarz. A teraz idziemy właśnie pod mogiłę powstańców. Moi drodzy przyjaciele, jesteśmy w jednym już ostatnim punkcie, punkcie, gdzie właśnie pokazałem wam sanktuarium Matki Boskiej Wielgolejskiej. Także i tutaj sanktuarium, gdzie, gdzie się znajduje to miejsce objawienia, objawienia, które się objawiło to chłopom, a potem wspólnie razem z powstańcami styczniowymi odprawili modlitwy ku Najświętszej Marii Panny, swojej, swojej wierzycielki, swojej uwielbionej Matki Boskiej, która zawsze ich chroniła przed złem. Stawiam właśnie ogień, ogień pamięci wszystkim powstańcom styczniowym, którzy po prostu polegli za naszą ojczyznę, myśląc, że będą zawsze wolni. No niestety to była walka z motyką na słońce. Wiemy, jak, jak to się skończyło. Niestety powstanie styczniowe legło w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym. No i niestety większość powstańców została uwięziona w Cytadeli Warszawskiej, gdzie wykonywano na nich wyrok.
Na sam
Koniec, moi drodzy rodacy, dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję, że oglądacie. Prosiłbym, prosiłbym gorąco, ażeby było nas wielu i wielu, żeby mogło oglądać ten program, tę telewizję, te nasze wycieczki historyczne. Rejestrujcie się na Rumble. Powtarzam, w w w kropka rumble kropka com. Dawajcie kciuka w górę i się, i dawać suba. No i komentować komentarze, które po prostu niech wam po, niech te komentarze powiedzą, żeby zawsze u, udoskonalać ten kanał. Tak od was proszę, więc zapraszam was na rumble kropka com, na telewizję Spider T V, historie, ciekawostki i legendy. I zapraszam was do następnego oglądania i do następnych wycieczek. Mam nadzieję, że ta ostatnia wycieczka z Powstaniem Styczniowym była ciekawa. Zapraszam, chodźcie.